Punkt wyjścia. PKO Bank Polski postrzegany był jako skostniała, nienowoczesna instytucja, w której nic nie zmienia się od dziesięcioleci. Wyzwanie. Odświeżenie, odmłodzenie i zdynamizowanie wizerunku PKO Banku Polskiego. Nowa komunikacja miała pokazać, że bank zmienia się na lepsze. Idea. Stworzyliśmy koncept kreatywny o idealnym pracowniku, który wcielając się w kolejne postacie i pełniąc za każdym razem inną funkcję w banku, wprowadza nowe i często szalone pomysły, o jakich wcześniej nikomu w bankowości się nie śniło. W rolę idealnego pracownika wcielił się Szymon Majewski, człowiek z niebanalnym poczuciem humoru, inteligentny i odważny, czyli posiadający cechy, jakie chcieliśmy przypisać samemu bankowi. Efekt? PKO Bank Polski w szybkim czasie zaczął zyskiwać nowych klientów, a jak wskazują badania, kampania pozytywnie wpłynęła na wizerunek banku. Tylko w ciągu 2 miesięcy od rozpoczęcia kampanii z Szymonem Majewskim założono 134 842 nowe konta w banku.